W sali konferencyjnej, gdzie marzenia umierają, siedzi pan handlowiec z tako w brzuchu i z gryzotą wokół. Prezentacja trwa, slajdy o zyskach i stratach, a w nim burza, bąk czai się jak szpieg w krzakach. Nie teraz, ty draniu, szepcze do brzucha cicho, bo szef patrzy jak sęp na resztki obiadu. Koledzy kiwają głowami, udając mądrość, a on ściska pośladki jak Fort Knox złoto. Integracja zespołu, woła H R z uśmiechem sztucznym, lecz w środku apokalipsa, gaz jak lawa z wulkanu. Stolik drży, lekko krzesło piszczy w agonii. On myśli, Bogu dziękuję za windy z wentylacją. Odmowa, odmowa puszczenia bąka tu. W sali, gdzie cisza jest święta jak msza. Trzymaj, trzymaj, nie puszczaj, nie drgnij, bo awans ucieknie szybciej niż echo pierdnięcia. La la la, brzuch w bancie, duma w szachu. Komik by klasnął, to absurd, nie fakt. Nagle szef wstaje, twoje myśli, panie handlowcu. On czerwony jak burak, potleje się strumieniem. Eh, synergia, tak synergia w zespole Duka. A bąk w odwecie kopie, jak mu w stajni. Koledzy z działu udają, że nie czują napięcia, lecz pod stołem nogi drżą w symfonii strachu. Przerwa na kawę, woła i ucieka w panice do toalety, gdzie wreszcie wolność i hałas.
Więc pamiętaj, w korpo życiu, gdy gaz się budzi, walcz jak rycerz ze smokiem w garniturze z wełny. Odmowa to sztuka, bąk to wróg podstępny, a sala konferencyjna cmentarz marzeń stłumionych. Ale bąk nie zapomina, o nie, on knuje w cieniu, w rurach wentylacji, jak duch w opuszczonym biurze. Zebrał armię braci, te ciche, te głośne, te zdradzieckie, planują atak na walne zgromadzenie o świcie. Szef na podium, slajdy o wzroście trzysta procent, a pod stołem rebelia gazów, co szepczą: teraz my. On wraca do domu, myśli, uff, przetrwałem. Lecz w lustrze widzi cień, bąk z nożem i uśmiechem. Puść, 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 puść.
Odmowa, odmowa puszczenia bąka tu. W sali, gdzie cisza jest święta jak msza. Trzymaj, trzymaj, nie puszczaj, nie drgnij.
Bo awans ucieknie szybciej niż echo pierdnięcia.